Cześć, witajcie na kanale LEGO Retro. W tym filmie zaprezentuję zestaw LEGO numer katalogowy sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt trzy i jest to Straż Pożarna. Zestaw jest z serii Lego Town. Jak wiecie z poprzedniego filmu, Lego Town to dawna nazwa Lego City. Zestaw jest z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego i składa się z stu dwudziestu sześciu części. I niestety jeden z elementów w moim przypadku jest uszkodzony, mianowicie, yy, urwany wąż. Pamiętajcie, by dbać o węże. Reszta elementów w stu procentach zgodna z instrukcją i jak widać nadruki w bardzo dobrym stanie. W zestawie jest jedna minifigurka. Ma typową uśmiechniętą buźkę, zadrukowany jest tylko tors z przodu. Mi osobiście ta figurka bardziej przypomina kominiarza niż strażaka, ale pamiętajmy, że w innych krajach i w dawniejszych latach straż-, strażacy mogli mieć inne uniformy.
Sam pojazd jest czterostudowy i ciągnie przyczepkę również czterostudową. Na chwilę skupmy się na tej małej przyczepce. Widzieliście kiedyś bardziej uroczą i zgrabną konstrukcję LEGO? Do tego ma y, takie wysuwane nóżki, które swoją drogą były używane również y, w noszach LEGO. Tak jak mówiłem, LEGO w dawnych y, czasach nie produkowało nowych części na potęgę i y, tutaj projektanci musieli bardzo się głowić, jak y, przystosować istniejące już części lub wdrożyć pewne rozwiązania. W tak małej konstrukcji nie zabrakło nadruku i ruchomych elementów. Przejdźmy do głównego pojazdu. Jest czterostudowy i niestety nie ma tym razem drzwi. Czyżby nie było czasu na ich otwieranie, jak się pali? Jest za to e, otwierany dach i gładkie panele w miejscu drzwi. Najważniejsze w tym zestawie to bez wątpienia wąż strażacki z nadrukiem na e, obudowie i sama drabina rozkładana na obrotowej podstawie trzysta sześćdziesiąt stopni. Nie zabrakło akcesoriów. Toporek, walkie-talkie oraz zobaczcie na tą żółtą gaśnicę. Drabina podczas spoczynku jest przytrzymywana studami na dachu. Bardzo fajne rozwiązanie, by nic nie latało podczas skrętów czy przenoszenia pojazdu. Co ciekawe, mimo bocznych, mimo braku bocznych podpór, konstrukcja nie przewraca się, jak drabina jest rozłożona. Poza brakiem drzwi mam jeszcze jedne, jedną wątpliwość co do obrazka na instrukcji. Nie jestem strażakiem i nie znam żadnego, więc proszę piszcie w komentarzach, po co przyczepiać wężem małą przyczepkę do dużego wozu strażackiego. Rozumiem podpiąć wóz strażacki do hydrantu albo użyć tej małej przyczepki jako pompy do zalanych pomieszczeń, ale po co w instrukcji jest przyczepiona ta mała przyczepka do dużego samochodu? Wozu strażackiego mimo tak małej liczby części nie sposób pomylić z żadnym innym. Duża w tym zasługa kolorystyki oraz samej drabiny. Sam zestaw na aukcjach nie jest jakoś specjalnie wysoko wyceniany. Stan na dzień dzisiejszy zero siódmy zero dziewiąty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, no to jest maksimum dziewięćdziesiąt złotych, jakie przyjdzie nam zapłacić za ten zestaw. Pilnujcie tylko, by był kompletny, szczególnie jeżeli chodzi o części z nadrukiem. Są bardzo rzadkie i drogie. Sama drabina to wydatek około trzech do czterech złotych, no tutaj są dwie sztuki. Reszta części dosyć typowa, w rozsądnych pieniądzach, ale taniej i tak idzie kupić cały pojazd niż kompletować go z pojedynczych części.
Jeśli filmik Wam się podobał, pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji z dzwoneczkiem. Hej, cześć!